Tak, wiecie, co PiS zrobił? PiS pozbawił rolników, chłopów, mówimy to w zabarwieniu niepejoratywnym, chłopów, pozbawił prawa dziedziczenia ziemi.
O.
Syn chłopa, syn rolnika nie może dziedziczyć ziemi, jeśli nie będzie rolnikiem. Ale ziemia może być oddawana czy sprzedawana związkom wyznaniowym. Ja już kiedyś to mówiłem, gdyby na przykład mój syn pewnego dnia chciał zostać hodowcą i poszedłby sobie na uczelnię, zdobył uprawnienia rolnicze, to nie kupi tej ziemi. Musiałby sobie znaleźć dziewuchę w jakiejś wsi, ożenić się z nią i dopiero w sąsiedztwie. PiS przywiązał, zrobił z rolnika z powrotem rolnika pańszczyźnianego.
Czyli to, co Napoleon wyzwolił, a car dokończył w 1863, to teraz
Polak ziemi w Polsce nie kupi. Kupi za to Żyd, muzułmanin, czy kto tam inny, związek wyznaniowy.
pastor Chojecki kupi.
No tak. Ale to wiesz, to gorzki śmiech. Więc rolnicy, obudźcie się, obudźcie się, bo teraz wam się nie opłaca uprawiać ziemniaków, warzyw, bo z Anglii przywozimy, prawda, z Francji.
No.
Za chwilę zostanie zlikwidowana hodowla. Już mordują polskie świnie pod pretekstem
Pryszczycy.
nie, pod choroby afrykańskich.
Pomór
Tak.